Początek listopada jak co roku stoi pod znakiem pożegnań i oddawania czci oraz pamięci tym, których już z nami nie ma. Tak jak wszyscy z nas wspominają nieżyjących już członków swych rodzin, tak i piłkarska familia znów nieco uszczupliła swoje szeregi, wywołując na twarzach kibiców smutek i nierzadko poczucie szoku. Jak niemal co roku na tym kanale, tak i przy okazji tegorocznego Święta Zmarłych żegnamy tych z naszej piłkarskiej społeczności, których w kolejnym roku już nie zobaczymy. Lista piłkarzy i trenerów wytransferowanych do sektora niebo powiększyła się w minionych dwunastu miesiącach o kilka niezwykle znaczących postaci. Chyba najgłośniejszym odejściem mijającego powoli roku była tragiczna śmierć gwiazdy Liverpoolu i reprezentacji Portugalii, czyli Diogo Joty. trzeciego lipca samochód, którym Jota wraz z bratem, także piłkarzem André Silvą, podróżował z Porto do hiszpańskiego Port Santander, wypadł z drogi i stanął w płomieniach. Obydwaj zawodnicy ponieśli śmierć na miejscu, a cała piłkarska społeczność raz jeszcze przekonała się, jak kruche jest życie tych, o których myślimy, że potrafią być nieśmiertelni. Ciężaru gatunkowego tejże tragedii dodaje fakt, że ledwie kilkanaście dni wcześniej skrzydłowy stanął na ślubnym kobiercu. Dla The Reds zdążył rozegrać sto osiemdziesiąt dwa mecze, w których zdobył sześćdziesiąt pięć bramek i walnie przyczynił się do zdobycia przez klub z Anfield Mistrzostwa Anglii, zaś w kadrze, w której rozegrał czterdzieści dziewięć meczów, dwukrotnie wznosił puchar za wygraną Ligę Narodów. Po dramatycznych wydarzeniach w Hiszpanii klub z Anfield zastrzegł dla niego numer dwudziesty, a na klubowej stronie, przeglądając kadrę pierwszej drużyny, jego nazwisko widnieje na jakże symbolicznej, wiecznej pozycji. Z dużo większym spokojem, ale nie mniejszym żalem przyjęliśmy też stosunkowo niedawne odejście Leo Beenhakkera. Spokojem, bo były selekcjoner polskiej reprezentacji zmarł w zasłużonym wieku osiemdziesięciu dwóch lat, ale i żalem, bo jak do dziś wspomina wielu jego podopiecznych i współpracowników, był tak naprawdę jedynym zagranicznym selekcjonerem, któremu udało się odnieść sukces z drużyną biało-czerwonych. A przecież Leo to nie tylko polska kadra, ale i praca w wielkim Realu Madryt, z którym trzykrotnie sięgnął po Mistrzostwo Hiszpanii, czy długie lata spędzone w holenderskim Ajaxie, z którym dwukrotnie sięgnął po Mistrzostwo Holandii, wygrane jeszcze później jako szkoleniowiec rodzimego Feyenoordu. Jako prowadzący naszą kadrę osiągnął rzecz historyczną, której nikt mu już nie zabierze, bo to właśnie pod jego batutą biało-czerwoni po raz pierwszy w historii wywalczyli awans na Mistrzostwa Europy. Łącznie za sterami polskiej kadry stanął czterdziestosześciokrotnie, z czego dwadzieścia jeden pojedynków zakończył zwycięsko.
Do historii przejdą choćby potyczki z Portugalią w ramach meczów eliminacyjnych, gdzie po ikonicznej wygranej u siebie po golach Smolarka wywieźliśmy z Lizbony bezcenny, a wywalczony w dramatycznych okolicznościach remis. To też za jego kadencji w drużynie narodowej zadebiutował wówczas nieokrzesany i stawiający dopiero pierwsze poważne kroki w futbolu Robert Lewandowski. A tak jak kibice Liverpoolu opłakiwali w minionym roku odejście jednej z gwiazd aktualnej drużyny w osobie Diogo Joty, tak kibice Manchesteru United powiedzieli po raz ostatni goodbye swojej prawdziwej legendzie. W połowie stycznia w wieku osiemdziesięciu czterech lat odszedł bowiem Denis Law, trzeci najskuteczniejszy strzelec w historii Czerwonych Diabłów, członek legendarnej drużyny i reprezentant późniejszego pokolenia dzieciaków Busby'ego, która siała postrach wśród klubów całej Europy. W trakcie jedenastu lat w klubie z czerwonej części Manchesteru zagrał on w czterystu czterech spotkaniach, w którym strzelił aż dwieście trzydzieści siedem bramek, a w tym czasie klubowa gablota zapełniła się dwoma pucharami za Mistrzostwo Ligi, dwoma tarczami wspólnoty, Pucharem Anglii, ale przede wszystkim Pucharem Europy, czyli historycznym odpowiednikiem dzisiejszej Ligi Mistrzów. O skali legendy, jaką Szkot stał się dla kibiców z Old Trafford, najdobitniej świadczy fakt, iż to jego sylwetka jest częścią pomnika United Trinity, stojącego przed murami stadionu, skąd dumnie spogląda on na przechodzących fanów obok takich ikon jak George Best czy Sir Bobby Charlton. Ale nagłe i niespodziewane odejście wspomnianego na początku odcinka Diogo Joty nie było jedynym, które w minionym roku dotknęło środowisko związane z portugalskim F C Porto. Za sprawą nagłego zatrzymania akcji serca w wieku niespełna pięćdziesięciu czterech lat odszedł także Jorge Costa, niekwestionowana legenda portugalskiej potęgi, pełniący do chwili śmierci rolę klubowego dyrektora. W barwach popularnych Smoków rozegrał on łącznie trzysta trzydzieści osiem spotkań, a pod koniec swojej przygody z piłką w roli zawodnika dane mu było aż dwukrotnie zasmakować wygranej w europejskich pucharach. Rok po roku zdobył on Puchar UEFA oraz trofeum Ligi Mistrzów, będąc ważnym elementem układanki Jose Mourinho. Postać Costy ma także poniekąd powiązania z Polską, gdyż to właśnie on miał być jednym z największych zwolenników tego, by na Półwysep Iberyjski trafił polski obrońca Jan Bednarek. Jako ostatni do reszty swoich kolegów z mistrzowskiego składu Cracovii z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku dołączył także grający jako ofensywny pomocnik bądź napastnik Mieczysław Kolasa. Dla Pasów występował przez równo dekadę, w trakcie której sto siedemdziesiąt dziewięć razy przyszło mu zakładać biało-czerwony trykot, a przez kilka miesięcy pełnił on też funkcję trenera krakowskiego klubu. Wywalczony przez niego oraz jego kolegów z drużyny tytuł jest jak na razie ostatnim z pięciu, jakie udało się wywalczyć w blisko studwudziestoletniej historii Cracovii.
Po drugiej stronie piłkarskiej krakowskiej barykady w historii Wisły zapisał się natomiast były golkiper Artur Sarnat. W trakcie pobytu w szeregach Białej Gwiazdy uzbierał on na swoim koncie dwieście pięćdziesiąt siedem oficjalnych spotkań, w którym niespełna sto razy udało mu się pozostawać na murawie niepokonanym. Rywalizować przyszło mu nie tylko z największymi klubami w naszym kraju, ale i w Europie, gdzie stawał on między słupkami przeciwko takim klubom jak wielka wówczas Parma, Inter Mediolan, F C Porto czy też F C Barcelona. Większość swej kariery spędził w Polsce, gdzie reprezentował także Polonię Warszawa, Koronę Kielce czy Cracovię, a w wieku zaledwie pięćdziesięciu czterech lat po ciężkiej walce z chorobą zmarł, zostawiając w sercach tych nieco bardziej wiekowych kibiców Białej Gwiazdy pokłady smutku i nostalgii, z którą wielu zapewne patrzyło na jego osobę. Chociaż z pseudonimem Cholo większości rzeszy kibiców w pierwszej kolejności na myśl przychodzi Diego Simeone, tak niegdyś był on wizytówką innej wyróżniającej się postaci z Ameryki Południowej. Peruwiański napastnik Hugo Sotil jest ciepło wspominany nie tylko w Peru oraz Kolumbii, gdzie spędził większość klubowej kariery, ale i odcisnął swoje piętno w drużynie F C Barcelony. Na hiszpańskich boiskach zagrał on łącznie siedemdziesięciokrotnie, kończąc przygodę w Barcelonie z dorobkiem osiemnastu bramek i trzech asyst. Swego czasu tworzył on świetnie współgrający duet z nikim innym jak samym Johanem Cruyffem i to właśnie ich synergia była głównym atutem klubu, który w premierowym dla Peruwiańczyka sezonie po latach posłuchy wywalczył tytuł Primera División. W kadrze narodowej zagrał sześćdziesiąt dwa razy, dwukrotnie doprowadzając Los Incas do ćwierćfinału Mistrzostw Świata, zaś w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku postawił on kropkę nad i, strzelając jedynego gola w finale Copa America przeciwko Kolumbii. W trakcie swojej kariery Bernard Lacombe nigdy nie opuścił rodzimej ligi, stając się wiodącą w statystykach postacią całej Ligę oraz legendą Bordeaux, z którym trzykrotnie zgarniał pełną pulę i mistrzostwo ligi, oraz Olympiku Lyon, gdzie jednak swoją pozycję w annałach ugruntował dopiero w innej roli. W każdym z tych klubów przebił on bowiem znacznie barierę stu strzelonych bramek, co pozwoliło mu zapisać się na kartach historii jako drugi pod względem liczby trafień w całej historii Ligue jeden. trzydzieści osiem razy przywdziewał trykot Les Bleus, a z francuską kadrą zdołał wywalczyć Mistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, będąc między innymi członkiem podstawowego składu w wygranym dwa do zera finale z Hiszpanią. Po zakończeniu profesjonalnej kariery dołączył on do struktur zespołu z Lyonu, a tam, jak za machnięciem czarodziejskiej różdżki, zamienił klub w ligowego hegemona, który w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem nieprzerwanie zdobywał Mistrzostwo Francji. Rządzący w środku pola młody Michael Essien czy niekwestionowany król rzutów wolnych Juninho to tylko najgłośniejsze z nazwisk, które trafiły do Lyonu właśnie za jego sprawą.
A przechodząc do legend na naszym rodzimym podwórku, nie można zapomnieć o osobie, która złotymi zgłoskami zapisała się w historii G K S-u Katowice i reprezentacji Polski. Jan Furtok bowiem jest najlepszym strzelcem w historii klubu ze stu dwudziestoma dwoma bramkami na koncie, uzbieranymi w niespełna trzystu spotkaniach, które rozegrał na przestrzeni dwunastu sezonów. Walnie przyczynił się on do zdobycia wicemistrzostwa kraju oraz Pucharu Polski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a w międzyczasie czarował również na niemieckich boiskach, gdzie reprezentował barwy H S V oraz Eintrachtu Frankfurt. Przez ostatnie lata ikona Gieksy mierzyła się z chorobą Alzheimera, opuszczając nas w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Po śmierci byłego zawodnika klub zastrzegł numer dziewiąty, z którym ten na co dzień występował w latach swej świetności. Legendą jeszcze innego, wręcz dla niektórych niepowtarzalnego kalibru jest, szczególnie dla kibiców z Warszawy, postać Lucjana Brychczego, który praktycznie całą swoją karierę, a nawet życie poświęcił Legii Warszawa. Jako zawodnik spędził w klubie aż osiemnaście sezonów, w trakcie których zdobywał bramkę średnio w co drugim spotkaniu z Elką na piersi, zbierając ich aż dwieście dwadzieścia sześć w czterystu pięćdziesięciu dwóch występach. Stąd nic dziwnego, że jego kartą zawodniczą swego czasu interesowały się choćby A C Milan czy nawet Real Madryt, jednak tamte czasy rządziły się swoimi prawami i pan Lucjan do końca swych dni pozostał w Warszawie. Pod względem trofeów także wzbogacił gablotę Legii, bowiem w jego ręce wpadły cztery Mistrzostwa Polski. Po zakończeniu kariery zawodniczej nie zamierzał on ogłaszać rozbratu z klubem, kilkukrotnie podejmując się pracy jako trener czy asystent, a z drużyną wojskowych tak naprawdę rozstał się dopiero w dniu swojej śmierci drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku dziewięćdziesięciu lat.